Cześć, witam w kolejnym odcinku Harmonogramy przelotów Starlink i Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Dziś niestety nie mam dla Was dobrych informacji. Ilość zdarzeń na niebie sukcesywnie się kurczy. Dziś jedynym pewniakiem do oglądania jest przelot Międzynarodowej Stacji Kosmicznej o godzinie 23:04. Starlinki niestety nie są już widoczne gołym okiem, potwierdziliśmy to wspólnie na live wczoraj. Dzisiaj tylko z obowiązku dziennikarskiego przekazuję informacje o przelotach, jednak bez urządzeń optycznych nawet nie podchodźmy do obserwacji. Natomiast jeżeli chodzi o start najnowszej misji, która wystartuje dzisiaj po godzinie 20, około godziny 21, no niestety trajektorie te wstępne nie wyglądają najlepiej. Satelity Starlink najwcześniej będą widoczne w czerwcu i to może nawet za kilka tygodni. To jeszcze dokładnie będziemy mogli ustalić, jak już będziemy mieli dane po umieszczeniu satelitów na orbicie. Ok, to sprawdźmy dzisiejsze przeloty. Międzynarodowa Stacja Kosmiczna pojawi się na zachodzie nieba i przeleci w kierunku południowym, nisko nad południowo-zachodnim horyzontem. Pierwszy przelot Starlinków rozpocznie się o 22:52. Satelity przelecą z zachodu na wschód przez sam środek nieba. Drugi przelot Starlinków rozpocznie się o godzinie 0:27. Satelity przelecą z zachodu w kierunku wschodnim, dolecą maksymalnie do gwiazdozbioru Orła. Jak już wcześniej wspomniałem, szanse na obserwację tych przelotów gołym okiem są znikome. Falcon przeleci nad Polską z zachodu w kierunku południowo-wschodnim. Niestety niebo jeszcze będzie za jasne, żeby skutecznie go zobaczyć na niebie. Mimo wszystko, jeżeli ktoś ma pogodę, no to próbujcie. A bezchmurne niebo tylko w południowo-wschodniej części kraju.